Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Odpicuj se Peceta. Dzisiaj dwie porady dla dwóch widzów, dla Maksymiliana i dla Pawła. Jedna dosyć nietypowa, ponieważ będziemy rozbierali jego komputer AIO, odzyskiwali części i montowali na jego uzyskanych z rozbiórki podzespołach nowy używany komputer w budżecie 1500 zł, natomiast Pawłowi pomożemy w modernizacji komputera w budżecie 800 zł. Paweł ma następujący dylemat, bo to od niego właśnie zaczniemy ten dzisiejszy odcinek. Cześć, mam bardzo ważne pytanie. Chciałbym przyspieszyć mój komputer w grach poprzez kupienie karty graficznej lub procesora. Sęk w tym, że nie wiem, co wybrać. Mój procesor to i3 3240, a karta graficzna to Radeon HD 7770 i mam do wydania 800 zł. Drogi Pawle, proponuję Ci zrobienie dwa w jednym, ponieważ za 800 zł wymieniając albo procesor, albo kartę graficzną niewiele zyskasz. Znaczy zyskasz, ale mniej myślę niż przy tym, co Ci przygotowałem w tym odcinku. Ponieważ Twój procesor jest dosyć słaby i kupując nawet w miarę mocną kartę graficzną RX 470 bądź też używanego GTX 970, niestety, ale Twój procesor będzie powodował bottlenecka na mocniejszych kartach graficznych. Więc musimy wymienić i procesor, i kartę graficzną. Moja propozycja jest taka, żeby założyć do Twojej płyty i5 2400. Można ją kupić w granicach 400 zł. To jest najniższa cena, jaką znalazłem aktualnie na Allegro. Widzę, że gość ma tutaj aż 46 sztuk tego procesora, 4 już sprzedał, miał 50, więc widzę, że ma tego sporo, więc myślę, że na jakiś czas to wystarczy. Procesor w miarę spoko, nawet do mocniejszych kart graficznych. Nie założymy do niego GTX 1070. Zastanawiałbym się również nad 980, natomiast myślę, że spokojnie w przyszłości można pomyśleć o jakimś GTX 1060 bądź też RX 470. Także to jest mój wybór procesora dla Ciebie. 400 zł już mamy z budżetu i zostaje nam jeszcze 4. Co prawda nie napisałeś, jaki masz zasilacz, ale mam nadzieję, że jest na tyle silny, że obsłuży nam tego GTX 660, którego bym Ci proponował w pozostałej kwocie budżetu zakupić, w pozostałych 400 zł. Albo ten, on jest chyba jeden z najtańszych na Allegro, albo tu jest jeszcze drugi Asus, też 2-gigabajtowy, 379 zł, troszeczkę tańszy od tego. I myślę, że to na razie będzie dla Ciebie optymalne rozwiązanie. Twój procesor może sprzedać za około 220-250 zł, bo po tyle chodzą. Jeżeli byś się na to zdecydował, to zamiast kupować tego GTX 660, możesz spokojnie sobie dopłacić te pieniążki, które zyskasz ze sprzedaży procesora i kupić sobie na przykład Takiego GTX 760. On jest w sumie niewiele droższy od tego GTX 660, więc jeżeli miałbyś na dołożenie tyle 50 zł, to możesz od razu to zrobić. Natomiast jeżeli byś faktycznie chciał coś jeszcze mocniejszego, co by obsłużył Twój zasilacz, pamiętaj, że tutaj zasilacz musiałby mieć około 500 W co najmniej, to bym polecał tego GTX 770 od Gigabyte'a bądź też jakiegokolwiek innego. Bardziej może nawet celowałbym w MSI, ponieważ są chłodniejsze i cichsze podczas obciążenia. Cena 570 zł, więc tutaj musisz się zastanowić, ile możesz dołożyć, czy od razu, czy dopiero jak sprzedasz swój procesor, możesz coś dołożyć i kupić mocniejszą kartę graficzną. Więc dla Ciebie taka propozycja w budżecie do 800 zł, drogi Pawle. I myślę, że to będzie takie sensowne rozwiązanie, bo kupowanie mocnej grafiki do Twojego słabego procesora mija się z celem i na odwrót kupowanie mocnego procesora do Twojej karty graficznej HD 7770 też się również mija z celem. Jakbyś miał jeszcze HD 7870, a nie 7770, to można by pomyśleć, żeby na razie ją zostawić i faktycznie kupić mocny procesor, ponieważ procesor się rzadziej wymienia teoretycznie niż kartę graficzną. Natomiast w Twoim przypadku właśnie sugerowałbym Ci zakup i5 2400 i albo GTX 660, albo GTX 760. Ostatnio naprawdę spadły z ceny i za około 400 zł z groszami można kupić te karty, a są naprawdę szybsze od 750 Ti, więc jak ktoś się zastanawia w tym momencie, czy nie kupić 750 Ti, bo ma na przykład taki właśnie podobny budżet, bo te 750 tyle kosztują, to zdecydowanie odradzam i polecam zakup GTX 760 właśnie w tej cenie. Będzie na pewno o wiele wydajniejszy niż 750 Ti. I to był Paweł, a teraz Maksymilian, któremu będziemy rozbierali jego HP Envy 23 AIO i będziemy z niego budowali komputer stacjonarny. Co prawda AIO też jest komputerem stacjonarnym, ale wiecie, o co mi chodzi. Maksymilian napisał do mnie: dzień dobry, mam 1500 zł na modernizację komputera. Mój setup jest to komputer AIO i7 3700S, o tym za chwilę. Mogę go wyjąć. 2 razy 4 GB Samsung CR11, laptopowe ramy GT630M 2 GB. Moim wymaganiem jest, żeby części w większości były nowe, a jak używane, to w jak najlepszym stanie. PSU chcę nowe. Dodam, że MOBO ma być na SATA. Dziękuję za uwagę. Proszę. Mój drogi Maksymilianie, dla wszystkich, którzy nie wiedzą, jak wygląda jego AIO, jego AIO wygląda w ten właśnie sposób. HP Envy 23. W nim były różne procesory montowane. Płyta jest prawie laptopowa. Nie jest to stricte laptopowa płyta, prawie laptopowa, specjalnie robiona właśnie pod komputery AIO i ma sloty na pamięci laptopowe, czyli SODIMM.
Więc tutaj pamięci niestety nie przydadzą nam się w Twojej modernizacji. Możesz je spokojnie sprzedać, wystawić na Allegro albo OLX-ie, czy tam gdzie sobie chcesz. Płyta myślę, że również pójdzie na części, ale to już Ty o tym będziesz decydować, co będziemy robić z Twoim zestawem. Dobra, ale wracając do tematu. Z Twojego komputera wyciągniesz sobie procesor i wyciągniesz dysk twardy z tego, co mi jeszcze pisałeś. Natomiast reszta pójdzie zapewne na części do sprzedania. Twój procesor, napisałeś, że masz i7 3700S, w przyrodzie występował w tych komputerach AIO od HP, występował jedynie 3770S, więc zakładam, że masz takiego. On się różni TDP od procesorów bez literki S na końcu. To są właśnie procesory, które charakteryzują się mniejszym zużyciem energii. Są nieco wolniejsze od tych bez S na końcu, natomiast zdecydowanie troszeczkę mniej pobierają tego prądu. I właśnie one są montowane często właśnie do komputerów AIO bądź też jakichś notebooków. Więc mamy już to wyjaśnione. Z Twojego komputerka mamy procesor, który obsadzimy na płycie na przykład ASRocka Q77M. ASRock w dobrej cenie 150 zł. Firma sprzedaje, daje nawet gwarancję na niego, więc myślę, że spokojnie możesz kupić sobie takiego ASRocka. Oczywiście przy każdej wymianie płyty sprawdzamy, czy płyta obsługuje natywnie procesor, który chcemy do niej włożyć, bądź też czy trzeba zaktualizować sobie BIOS. I to taka porada krótka właśnie dla tych, co mnie pytają, czy do mojej płyty będzie pasował taki i taki procesor. Każda strona producenta przy każdej płycie głównej, praktycznie u wszystkich dużych producentów może w ten sposób, mamy zakładkę albo CPU Support List, jak w przypadku ASRocka, albo na przykład w zakładce Support mamy listę wspieranych procesorów, tak jest na przykład w przypadku Gigabyte'a, MSI i Asusa. Więc wchodzimy sobie na swoją płytę, wchodzimy sobie na listę procesorów, które ta płyta wspiera i wyszukujemy sobie ten, który nas interesuje. Tutaj interesuje nas 3770S. On był wydany w dwóch revisionach, E0 i E1. I patrzymy sobie, wszystkie wersje BIOSa obsługują natywnie ten procesor, czyli ta płyta będzie bez problemu działała od kopa z Twoim procesorem. Nie trzeba będzie upgrade'ować BIOSa, żeby ten procesor był widziany na tej płycie, więc ten problem nam odpada. Więc kupujemy na przykład taką płytę i do niej dokupujemy pamięci 8 GB RAMu, 2 razy 4 GB Cruciale Balistyki 99 zł na Allegro. Kup teraz. Schłodzimy Twój procesor z Silentium PC Spartanem 3 LT. Cena całkiem spoko, do tego pasta termoprzewodząca w komplecie 65 zł. Ponieważ no niestety Twojego chłodzenia z AIO rzecz jasna nie możemy przełożyć do komputera stacjonarnego.
Obudowa. Obudowę bym Ci proponował, tutaj jest używana, co prawda, natomiast w stanie idealnym gość pisze Brutus M25 od Silentium PC. Do tego gość dodaje tutaj nagrywarkę, ponieważ nie ma ta obudowa dwóch zaślepek z przodu, tutaj dwóch. Jedną sobie zapełnisz tą nagrywarką, a drugą można dokupić. Te zaślepki są po 4 zł na Allegro. Natomiast jakbyś chciał nową, no to dokładając 40 czy 50 zł, możesz sobie kupić nowego Silentium PC, niekoniecznie Brutusa M25. Zasilimy to nowym zasilaczem, ponieważ koniecznie chciałeś nowy i się dobrze składa. Te OCZ-y, które ostatnio polecam z Ceneo w przypadku budowy nowych komputerów, co prawda na Ceneo zniknęły w tej cenie 114 zł, w której były do niedawna jeszcze, natomiast pojawiły się na Allegro. Jego cena też jest 115 zł w tym momencie. Pewnie sprzedawca musi zapłacić prowizję jeszcze Allegro, dlatego ta cena jest o złotówkę większa niż była tam na Ceneo. Natomiast OCZ Core Extreme 500 W z aktywnym PFC z certyfikatem 80+, wentylatorem 12 cm, całkowicie nowy zasilacz z 3-letnią gwarancją. I do tego tak, karta graficzna. Zostało nam około 950 zł na wydanie i w tej cenie polecałbym, ponieważ będziesz miał w miarę silny procesor, możemy założyć spokojnie albo Radeona RX 470 RS 4 GB od XFX-a, albo Asusa RX 470 Strix, też 4 GB pamięci RAMu. Jeżeli byś chciał na przykład coś z Nvidii, to w tej cenie polecałbym Ci szukać używanej 970. Bardzo fajną 970 właśnie znalazłem od MSI-a z super chłodzeniem, na pewno relatywnie cicha i na pewno chłodna, 900 zł. Kup teraz. Sprzedawca sobie zmienia tą kartę na GTX 1060, więc tej chce się pozbyć. Myślę, że w miarę dobra cena jak na 970, jeżeli dobrze poszukasz, czasem trafiają się, już widziałem 970 poniżej 900 zł w cenie około 800 z groszami, więc też można popolować na okazję i taką kartę kupić. I to byłby taki zestaw dla Ciebie zamiast tego Twojego AIO. AIO są fajne, ale nie wiem, do biura, do salonu, do przeglądania internetu. Te standardowe oczywiście są wypasione AIO, na których też można pograć, ale cena tych wypasionych AIO czasami wielokrotnie przewyższa cenę komputerów o wielokrotnie lepszych parametrach. Także to dla Was, moi drodzy Pawle i Maksymilianie, dwie takie porady. Mam nadzieję, że skorzystacie i coś sobie z tego wybierzecie dla siebie i inni widzowie też skorzystają w jakiś sposób. Nawet a propos tego tipa o doborze CPU do swojej płyty, żebyście już nie musieli mnie zasypywać takimi pytaniami, bo dostaję ich co najmniej kilkanaście w ciągu tygodnia, czy taki i taki procesor będzie pasował do tej i do tej płyty. Wystarczy wejść na stronę producenta, sprawdzić sobie listę obsługiwanych procesorów i już będziecie wiedzieli, czy tak, czy nie, a jeżeli tak, to czy z BIOSem, który już macie, czy trzeba będzie wcześniej zrobić upgrade BIOSa.
Ok, dzięki serdeczne za oglądanie. Jeżeli się podobało, kciuk w górę. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i jak zwykle do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć, Video Blog Tech.